Witam Was, kochane kobitki, na Wyginam Śmiało Ciało, czyli tańcu intuicyjnym. To, co podpowiada Wam serce, to robicie do muzyki, którą wybiorę. No, niestety pierwszy odcinek musiałam wykasować z racji tego, że okazało się, że któraś z piosenek była o prawa autorskie się ubiegała, także musiałam wycofać ten filmik. Pomimo, że tam było napisane, że to są bez praw autorskich. No trudno, tak czasem bywa w życiu, że zrobimy coś, jest to fajne i się podoba, natomiast trzeba z tego zrezygnować. Czasem tak jest. Zaczynamy od początku, czyli pierwszy odcinek dojrzałych papug, czyli dojrzałych e, <laughs> ptaków, <laughs> którym obce są starcze oznaki. Ja dzisiaj jestem w sukieneczce czarnej z takimi drobnymi mm, czerwonymi kwiatkami. Pamiętajcie, dziewczyny, że zawsze drobne, drobna faktura, drobne, drobne wzory nadają sylwetce lekkości, nadają sylwetce młodości, odmładzają nas, także jak najbardziej służą młodości. No, także dzisiaj dwie pioseneczki, porwą Was, zobaczymy. E, także, także wstaję i włączam muzykę. Mam nadzieję, że dwie piosenki polecam, bo jak ostatnio nagrywałam na Syndrom Poniedziałku, poleciała tylko jedna piosenka, nie wiem, jakimś cudem, Złośliwość rzeczy martwych. No, także ruszamy się do góry pupy. Nie, że wy mnie oglądacie, tylko wy ze mną tańczycie, także raus, raus. No, do góry. <laughs> Czekajcie, już tu włączam, wszystko będzie działać. I zaczynamy. Rozbujamy te ciałka nasze. W tle choinki. Już u mnie są święta. <laughs> Pobudzamy nasz seksapil, wyciągamy z nas samą esencję e, sensualności. <laughs> Reklama się wkradła. <laughs> Musimy ją przeczekać, słuchajcie. No. Kolejna pioseneczka. Mam nadzieję, że tamta już rozluźniła wam ciało. Była taka leciutka, nie za szybka, nie za wolna. Teraz kolejna. Może coś nowe, jakieś figury u was się dzieje, bo u mnie w serduchu tak.
Nawet jak u mnie muzyka się skończy, to u was nie musi. Możecie puścić najlepszą swoją piosenkę, najbardziej ulubioną, najbardziej, która porywa was, wasze serca. To jest najważniejsze. Taniec intuicyjny jest najlepszym sportem na świecie.
Na dzisiaj to wszystko, kochani. Ściskam was mocno. Nawet jak macie smutne humory i takie duże handry, to puśćcie sobie ten odcinek, puśćcie sobie jeszcze inną muzykę i tańczcie, po prostu tańczcie. Wtedy wasze ciało wam podziękuje. Wasz umysł usystematyzuje myśli. Nie będzie takiej gonitwy, będziecie wyciszeni. I o to w tym wszystkim chodzi, kochani. Trzymajcie się, kobitki. Papa.